I ma dla Ciebie super ofertę. Sucha karma dla szczeniaka Breedcare Hypoaler... Ciebie super ofertę. Sucha karma dla szczeniaka Breedcare Hypoallergenic Puppy 3 kg za 52 zł i 49 groszy przy zakupie dwóch sztuk. Odkryj więcej produktów dla pupila w każdym wieku w sklepach stacjonarnych. Maxi Zoo.
Super, super, super piątek i sobota w Kauflandzie. W ten piątek i 59, a masło mazurski smak 4,69 z Kaufland Card. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Kochanie, mamy jakąś kiełbasę na grilla?
Jakąś kiełbasę? Nie jakąś. Brocka Sokołów, voilà! Bo smak kiełbasy zaczyna się od mięsa. Smak zaczyna się od mięsa.
Roszpunko, twój crush przybył!
Poczekaj, najdroższy, rozpuszczę tylko włosy.
O, za krótkie! O, za krótkie o włos!
W takim razie musisz poczekać, aż trochę podrosną.
Co? Żebym wcześniej nie wyłysiał?
Oj tam, nic nie trwa wiecznie.
Lepiej napij się Red Bulla.
No tak, bo doda mi skrzydeł.
Tak, ale oprócz ciała i otwórz te królewskie drzwi.
Każdego roku miliony Europejczyków słyszą słowa, których nigdy by się nie spodziewali. Masz raka, ale za tymi słowami kryją się niezłomność, nadzieja i innowacje. Dzięki misji RAK Unia Europejska łączy pacjentów, pracowników. Poprawa jakości życia ponad 3 milionów osób do 2030 roku. Razem zmieniamy bieg wydarzeń.
Jak więcej niż darmowe dostawy. Jak więcej niż oszczędności na dostawach, to smart okazje dla smartowiczów i zbieranie smart monet. Wypróbuj Allegro Smart Monet. Wypróbuj Allegro Smart za darmo i ciesz się nowymi sposobami na oszczędzanie. Jak Allegro Smart, to więcej korzyści. Jak tak, to Allegro.